Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie Akademii Gastronomii na naszym YouTubie. Mam nadzieję, że poprzednie były dla Was pomocne i skorzystaliście z nich. Widziałam tam dosyć sporo wiadomości prywatnych od Was. Mam nadzieję, że i ten film Wam pomoże. Kochani, ja chciałabym odpowiedzieć na pytanie, które bardzo często zadajecie mi na menadżerze gastronomii, na szefie kuchni czy na szkoleniu zarządzania kosztami. Przede wszystkim to pytanie brzmi, dlaczego dwa podobne do siebie obiekty, dwie podobne do siebie firmy czy restauracje mają inne wyniki, wprowadzając podobne elementy, albo dlaczego jedno szkolenie działa u jednych lepiej niż u drugich. Przede wszystkim muszę zacząć od pytania, to zależy, ile wprowadzasz po tym szkoleniu, bo to o to w tym chodzi. Nasi klienci do nas wracają nie dlatego, że jest miło, sympatycznie i mamy fenomenalne paszteciki na szkoleniach, a mamy, tylko dlatego, że przede wszystkim e, robią, realizują, wdrażają ten plan działania, który my tutaj przedstawiamy. Oni przenoszą w zasadzie niemalże jeden do jeden propozycje, które im składamy. Są też restauracje, które faktycznie przychodzą na szkolenia, właściciele tych restauracji, menadżerowie, szefowie kuchni, ale co z tego, skoro oni potem po szkoleniu nie robią nic? Nieprawdą jest, że każdy biznes gastronomiczny jest skazany na porażkę albo jest skazany na sukces. Nie, jest bardzo dużo składowych sukcesu. Naprawdę cały ogrom. To jest zarządzanie kosztami, to jest wyróżnienie się i standaryzacja produktu, to jest wyróżnienie się obsługą konsumenta, przede wszystkim też i marketing. Ale pytanie jest takie, ile robisz po szkoleniu? Macie dostępne darmowe materiały w mediach społecznościowych, na przykład na naszym kanale na YouTube. Korzystacie z nich? Czy pokazujecie je swojemu personelowi? Czy zakładacie, że sami zrobicie wszystko najlepiej i że sami wiecie najlepiej? My często na szkoleniu menadżera gastronomii, ale też i na szefie kuchni rozróżniamy dwa rodzaje właścicieli, dwa rodzaje menadżerów, dwa rodzaje szefów kuchni i jeden to jest ten, który chce się szkolić, który chce próbować nowych rzeczy, bo jeżeli masz cały czas ten sam efekt, masz cały czas te same problemy, to najwidoczniej próbujesz je rozwiązać w niewłaściwy sposób albo po prostu nie próbujesz ich rozwiązywać. Jeżeli będziesz robić w kółko to samo, to nie dostaniesz innego, nie będziesz mieć innego efektu. Efekt będzie ciągle ten sam. Jeżeli Ty chcesz zmienić coś w swojej restauracji, to zacznij od wprowadzania zmian. Nie tylko od mówienia, że chce coś, chcesz coś zmienić. Zobacz, jak działa nasze szkolenie food costu. Pokazujemy przede wszystkim, jak policzyć, jak zaplanować, ale później też, co zrobić, gdy mamy wahanie. Kiedy food cost nie jest taki, jaki sobie życzymy. I pokazujemy od najistotniejszego do najmniej istotnego punktu, ale pokazujemy wszystkie dziesięć składowych food costu. I mówimy, jeżeli food cost rośnie, sprawdź punkt pierwszy, sprawdź punkt drugi. Trzecim punktem jest? Teraz pytanie. A po szkoleniu menadżera gastronomii, bo po szkoleniu szefa kuchni zrobiliście to? Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!